Nadchodzi era cyfrowego diabła. O czym ty mówisz? Świat i ludzie, zanim coś takiego nastąpi. Lata świetlne do takiego rozwoju, pomyślicie. Rozwój, jak ktoś chce to tak nazywać, już jest. Trzeba go tylko ładnie ubrać w słowa. Trzeba ściąć gałąź, na której się siedzi, by przerzucić swoje branki na nową gałąź lub jak kto woli, by wprowadzić owce do nowej zagrody, tym razem o wybitnie zaostrzonym rygorze. Wystarczy totalnie zaburzyć gospodarkę, czyli obecny obrazek za oknem, potem tylko zostanie kolejne małe zamieszanie, aby skasować iluzję gotówki, która nie istnieje, nie opiera się na niczym. I gotowe. Oni mają dla nas nowe rozwiązanie, z tego się już nie pozbieramy za żadne skarby. Cyfrowa waluta nie byłaby niczym złym, gdyby nie fakt, że kolejny raz rządy i banki, nie wiedząc w ogóle jakim prawem, po raz kolejny planują zmonopolizować rynek wymiany środków płatniczych. Tutaj rodzi się moje pytanie, jak to jest możliwe, że po raz kolejny wchodzi kolejny monopol, tym razem na kwestię całego naszego życia. O czym jest tu mowa? Dziś możesz wydawać pieniądze od tak, z ręki do ręki i to jest naturalne, jak na kolej rzeczy tego świata. Już za chwilę banki, i pytam znowu, jakim prawem, będą znały każdy twój ruch finansowy i będą trzymały ręce na każdym twoim cyfrowym groszu. I to nie wszystko. Dziś możesz gromadzić pieniądze, możesz je sobie odkładać, oszczędzać, a wyobraź sobie, że w ich umyśle takie rozwiązanie nie jest właściwe. Cyfrowa waluta bankowa będzie posiadała jeszcze jedną właściwość. Będzie miała termin ważności, byś sprawnie wydawał to, co zarabiasz, ale nie ty czy twój sąsiad. Was już tutaj nie ma. Rynek realnej pracy znajdzie się tylko dla może jednej czwartej ludzkości. Era cyfryzacji pozbawi pracy większość z was, pozbawi pracy nauczycieli, bankowców dumnie udzielających dziś kredyty, sklepikarzy w każdej postaci, ludzi w fabrykach, w zasadzie prawie że każdego. Redukcja służb mundurowych też ich nie ominie. Pomyśl, gdzie dla ciebie się znajdzie miejsce na zarabianie środków płatniczych do przeżycia. Gdzie widzisz miejsce dla siebie? Może w warsztacie samochodowym, przecież auta ciągle się psują, bez przesady. Roboty nie będą zmieniać kół czy wymieniać uszczelki pod głowicą. Masz rację, nie będą. I ty też nie będziesz. Bo samochody spalinowe za pięć minut przestaną być powszechnie używane. No co ty, to już fantazja. Pomyśl przez dzisiejszy pryzmat. Ile trzeba kitu ludziom wcisnąć, aby zabronić użytku publicznego aut spalinowych? Wystarczy jedna propaganda klimatyczna. Mogę się założyć, że wystarczy dobra akcja medialna jednego wieczora nawet i rano połowa samochodów będzie obrzucona jajami, co najmniej. I to nie żart. Telehipnowizja zrobi z każdego leminga, obrońcę iluzji. Więc gdzie będzie twoje miejsce pracy? Panienek z okienka do wideo nauczania nie trzeba zbyt wiele. Czas ucieka, a decyzja należy do ciebie. Na ironię, od twojej decyzji, co zrobisz, zależy los nas wszystkich. Czy pozwolimy im na przejęcie całego naszego życia, czy zaczniemy żyć według swoich zasad, według prawa zgodnego z ludzką naturą? Wolność i świat zgodny z naturą. Czy wszystko na wynajem, nic na własność? Czas, który może sprawić, że każdego dnia dla ciebie i każdego z nas czas może się skończyć. Polecam film Wyścig z czasem. Kolejny dokument o tym, co zło ma nam do zaoferowania.
Nie myśl sobie, że uciekniesz do kościoła i tam otrzymasz zbawienie. Tam twoje modły zostaną wysłuchane i wybawi nas ode złego On, zbawca ludzkości. A ty tylko patrz, czekaj, módl się i patrz, jak za ciebie ktoś będzie czyścił brud.